Witam Cię serdecznie, Agnes. Powiedz kilka słów o sobie. Jeżeli można Ciebie streścić w kilku słowach.
Fantastycznie, Magdo. <laughs> Dziękuję za zaproszenie. Absolutnie moja przyjemność tutaj z Tobą porozmawiać, o czym my rozmawiamy już od jakiegoś czasu. I myślę, że dla wielu osób, które dołączą do naszego live'a, czy będą odsłuchiwać, będzie to bardzo interesujący temat, bo napisałaś bardzo, że tak powiem, sprytnie tutaj, jak ustawić mindset na sukces. Ja bym powiedziała, jak odnieść PrawdziwySukces i tak jak nazwałaś to fantastycznie, bo ty wiesz doskonale ze swojego życia, że sukces to nie tylko pieniądze i sukces to nie tylko prosperujący biznes, bo tak standardowo ludzie by pomyśleli, ale sukces to spokój wewnętrzny, to zdrowie, to uleczanie siebie.